Witam Was w sobotę, właśnie jadę do lumpów. Dzisiaj jest wyprzedaż, także zobaczymy, co uda mi się dorwać. Witam Was, kochani, pokażę Wam teraz, co kupiłam. Możecie słyszeć po moim głosie i wyglądzie, że jestem przeziębiona. Słychać to po moim głosie, ale stwierdziłam, że nie powstrzyma mnie to od nagrania tego filmu. Chcę, żebyście mieli filmy na bieżąco, więc ignoruję to, że mam zapchany nos. <laughs> Mam nadzieję, że jakoś sobie poradzę z tym i szybko mi przejdzie. Tym bardziej, że idzie lato, więc to w ogóle dziwne. Wkurza mnie to ostatnio, że zaczęła mi uciekać ta ostrość. Ale z tyłu mam piękne kwiatki, więc mam nadzieję, że tło jest w miarę okej. Trochę wysprzątałam. I słuchajcie, co mnie bardzo zdziwiło w tych lumpach. Zaszłam właśnie w tą sobotę i wszystko było po pięć złotych. I się okazuje, że w piątki jest minus pięćdziesiąt procent, a w soboty już jest wszystko po pięć złotych. I ja byłam w takim szoku, bo ja wcześniej tego nie zauważyłam. Także wszystkie rzeczy, które kupiłam, kupiłam za pięć złotych. Razem za wszystko zapłaciłam trzydzieści pięć złotych. Także naprawdę spoko. Trochę obkupiłam Macieja, szczerze Wam powiem. I tak, zacznę od pierwszej rzeczy, którą mu kupiłam. Pokażę Wam te rzeczy na mnie, bo Macieja już nie ma, więc nie będę w stanie po prostu inaczej tego Wam pokazać. Jest to taki sweterek. Tutaj ogólnie jest jeszcze cena, że dwadzieścia złotych on kosztował na początku, no ale tak jak Wam wspominałam, ja dałam za niego pięć, także super. Jest on nowiutki, naprawdę widać, że nie był za bardzo używany i myślę, że ma przepiękny kolor. Co mi się też spodobało, to fakt, że miał dekolt w serek i ja bardzo lubię takie sweterki męskie. To wydaje mi się, że będzie rozmiar M, chociaż tutaj widzę, że nie ma rozmiaru. Spróbuję jeszcze tutaj poszukać, może coś będzie więcej napisane o tym naszym sweterku. Jest tylko sto procent bawełny, no to jest też wielki plus. I myślę, że to będzie tak M K. Tak czy inaczej Maciej nie zdążył tego przymierzyć, ale myślę, że będzie jak na niego. Kolejna rzecz to znowu sweter dla Macieja, <laughs> także yy, z dekoltem serek, ale ma inny kolor. On na początku kosztował siedemnaście złotych, a ja zapłaciłam pięć. Już nie będę Wam powtarzać tego, ale po prostu za wszystko tyle zapłaciłam. No i jak widzicie, bardzo ładny stan tego swetra jest. Dodatkowo naprawdę przyjemny materiał i bardzo wyrazisty kolor, co mi się spodobało, bo Maciej ma niebieskie oczy i stwierdziłam, że fajnie ten sweter je podkreśli. Nie wiem, co to jest za marka, może Wy będziecie kojarzyć. I tak, taki prosty, zwykły sweterek. Bardzo ładny. Wydaje mi się, że jest odrobinę większy od tamtego poprzedniego, ale mam nadzieję, że będzie dobry na Macieja. Kolejna rzecz, którą mu wzięłam, to skarpetki. I słuchajcie, te skarpetki nie są w jakimś super świetnym stanie, je trzeba wyprać przede wszystkim.
Yy, ale sam fakt tego, że one były tak zapakowane, pominę fakt, że jest to rozmiar czterdzieści siedem czterdzieści dziewięć, Maciej nosi chyba czterdzieści pięć z tego co pamiętam, ale sam fakt tego, że za takie skarpetki zapłaciłam pięć złotych, stwierdziłam, jak mogłabym ich nie wziąć, nawet jeśli by się nie doprały, bo jak widzicie one są tutaj u góry troszkę brudne, to żal byłoby ich nie wziąć za te pięć złotych, prawda? Takie na zimę idealne, bardzo cieplutkie będą i myślę, że bardzo wygodne. Kolejna rzecz to coś, co bardzo często dostaję na siebie w lumpeksie i bardzo mnie to cieszy. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że ludzie tam nie buszują w tym dziale, czy może tego, że rozmiar im nie pasuje, albo tego nie widzą, nie wiem, ale kupiłam sobie staniki i ja nie mam totalnie problemu z kupowaniem staników w lumpach. Pierwszy stanik wygląda tak, standardowa cena to była dwanaście złotych i bardzo fajny, bo on jest taki mięciutki. Totalnie nie ma żadnych wkładek, ale bardzo fajnie podtrzymuje biust. Zwykły czarny i to jest pierwszy stanik. I drugi stanik, który na siebie wzięłam, jest to taki, y, powiedzmy brudny róż y, z koroneczką. Tylko widzę, że tu się wkładka zawinęła. One mają wkładki, które można wyciągać. Jezu, wiecie co jest najgorszym uczuciem, gdy ma się katar? Fakt, że chcę się kichnąć, a nie mogę i wtedy mi oczy zaczynają łzawić. Nienawidzę tego uczucia. To jest straszne. I tak, stanik wygląda tak. Myślę, że naprawdę bardzo ładny. Musiałabym za niego dać kupę siana, bo widziałam w dużej ilości sklepów z bielizną tego typu staniki i wiem, że one są bardzo drogie. Fajne jest też to, że właśnie mają te wyciągane wkładki, ale jednocześnie mają taką piękną siateczkę tutaj. I jest naprawdę wygodny, przekonałam się już o tym. Także tak się prezentuje. Wszystko Wam potem pokażę na mnie. Bluzka, taki topik. Gina Tricot, rozmiar S. I taki najzwyklejszy, ja najbardziej lubię takie topy na lato, a akurat się tak złożyło, że czarnego nie miałam. I standardowa jego cena to było też dwanaście złotych. Ale za pięć złotych taki topik myślę, że warto. Takich topów w lumpeksie jest naprawdę bardzo sporo, więc warto się za tym rozglądać. I plusem jest to, że on ma tutaj taki materiał, dzięki któremu nam sutki nie będą prześwitywać, więc myślę, że to jest bardzo fajna opcja. Oczywiście, jeśli ktoś nie będzie chciał po prostu, albo nie będzie miał ochoty założyć pod niego stanika. I ja myślę, że nie będę często nosiła do niego staników, bo ja nie lubię tego efektu, jak ma się założony stanik i na to tego typu bluzkę, że potem te ramionczka tu widać, chyba że się zakłada jakiś taki bez ramionczek, ale ja już wtedy przeważnie zakładam z.
Więc po prostu decyduję się na to, żeby nie ubierać wcale. I bardzo mi się podoba ten top, bo on jest przewiewny, ale jednocześnie jest na tyle gruby, że te sutki nie będą prześwitywać. A mam kilka takich y, topów z H M u i no te sutki mi prześwitują, szczególnie w białym, to już wiem, że muszę mieć pod niego stanik, bo inaczej nie mogłabym w ogóle nosić tej bluzeczki. I tak, ostatnia rzecz to spodnie, które kupiłam sobie w lumpeksie. Nie byłam do nich do końca przekonana, ale stwierdziłam, że jeśli ubiorę do nich pasek, to naprawdę fajnie mogą wyglądać. I są to takie eleganckie granatowe spodnie. One są delikatnie jakby na gumce, prezentują się tak, trochę mają podwyższony stan, takie zwykłe proste nogawki i z tyłu wyglądają tak. Myślę, że fajnie się sprawdzą na co dzień, ale też jakbym chciała się ubrać trochę bardziej elegancko, to myślę, że da radę fajnie je wystylizować. I tutaj mamy metkę. Mam na sobie już ten pierwszy biustonosz i jak widzicie, no on teraz wygląda na taki trochę bardziej wyblakły. W rzeczywistości taki nie jest. Zakładany przez głowę i z tyłu prezentuje się tak. Myślę, że naprawdę bardzo fajny, będzie można do niego zakładać biały top czy t-shirt i nie będzie totalnie prześwitywał. Ma taką uroczą koronkę i naprawdę wydaje mi się, że wygląda bardzo fajnie. Mam na sobie już ten top i z ciekawości specjalnie nie zakładałam do niego stanika, żeby zobaczyć, czy coś mi tutaj będzie prześwitywać i widzę, że totalnie nie. Bardzo fajny top, myślę, że na lato sprawdzi się idealnie, łatwo będzie go wystylizować i jest naprawdę spoko. A z tyłu wygląda tak, tutaj mi metka odstaje, ale to się utnie. Ubrałam sobie teraz ten czarny stanik i myślę, że też, też bardzo ładnie leży. Taki zwykły czarny stanik, który można założyć sobie pod t-shirt czy cokolwiek, jest naprawdę wygodny, więc będzie taka swoboda ruchu w nim. I myślę, że fajnie się prezentuje. No jak to stanik. Ubrałam sobie jeden z tych swetrów i nawet na mnie wygląda całkiem spoko. Ja lubię takie oversize'owe rzeczy. Na pewno na Macieju wyglądałby on lepiej, ale pokazuję Wam, żebyście mniej więcej widzieli, jak on wygląda. Ten sweter ma naprawdę wyrazisty kolor, co mi się bardzo podoba. I wiem, że on na pewno fajnie będzie wyglądał na Macieju, ale zastanawiam się, czy czasami ja go sobie też nie będę nosić, bo rękaw wcale nie jest mi aż taki długi, lekko się podwinie i może fajnie wyglądać, do, nawet do zwykłych jeansów czy cokolwiek. Do zarzucenia na wierzch, gdy zrobi się troszkę zimniej. Naprawdę bardzo fajny. Jak widzicie, mam już na sobie spodnie, one mi są troszkę luźne, ale myślę, że jak będę miała pasek, to będą całkiem fajnie leżały, będą miały wtedy taki wyższy stan. I tak, z tyłu prezentują się tak, myślę, że bardzo fajne, zwykłe, eleganckie spodnie, takie mają nogawki i na pewno będę w nich często śmigać. I to by było, kochani, na tyle w tym filmie. Jest to taki krótki haul lumpeksowy, tyle rzeczy udało mi się dorwać na wyprzedaży. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Ja na pewno będę kontynuowała tą serię, bo jest to moja i Wasza ulubiona seria na moim kanale, także ja kocham ko- chodzić na lumpeksy, ja wiem, że Wy lubicie to oglądać, więc mi sprawia to naprawdę wielką radość. Zostawcie suba i lajka w górę i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie.